Siema, ja jestem freedamian, a to jest dwunasty odcinek serii Freeplay. Dzisiaj zagramy sobie w Aiona. Pierw wybieramy sobie serwer, oczywiście to będzie Barus. No nie wiem, czy oczywiście, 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 bo to jest polski serwer. E, pierw wybieramy sobie rasę. Um, u mnie akurat będzie to chyba, e, e, albo mamy do wyboru Elios, albo Esmodian. E, e, Esmodianie są władcami górnej części świata Atre, Atrei, a oni są dolną częścią. E, są arogancy i uważają się za spadkobierców, a ta nasza ojczyzna jest dzika i ciemna. Ja wybiorę sobie Asmodian. Hmm. Eee... Dobra, no, chcę Asmodianów, tak. Czyli nie będę mógł tworzyć tych, tych postaci, tylko będę mógł tworzyć postacie z, jakby z tego pułapu. Tych Asmod... tych, tych, dobra. I teraz mamy do wyboru e, wojownik, wojocha, wojownika i wojowniczkę. Mm, damy sobie wojowniczkę, ale e, mamy do wyboru tak, zwiadowcę jeszcze, zwiadowczyni, maga, magini, e, kapłan, kapłanka, inżynier, inżynierka, artysta i artystkę. Ja sobie biorę oczywiście wojowniczkę tym razem. Dalej. E, o, i mamy teraz tak, no i oczywiście moje imię to będzie freedamian. O, nie mogę dłużej. Aha, dobra, no okej. Sprawdź nazwę. Możesz być nazwę, dobra. E, głos. Twardy.
Wybierasz mnie. Co za zaszczyt.
Ha, weź to.
Weź to.
A ty.
Jeśli nie traktujesz mnie poważnie, to drżyj o swój nos.
O, no nieźle, dobra. Weźmiemy sobie to. Um, zalecany wygląd. O, sexy. Ty, jakie tu są ten? Ujmujący specjalny, aha. Weźmiemy jakiś sexy taki. Powiedzmy, że o. Nie no, mniej więcej nie będzie taki. Mm, o. Możemy sobie dopasować też twarz. Um, tak jak w poprzednim odcinku Terry, ta gra jest według mnie już pod tym względem lepsza, bo można sobie zrobić yy, w sumie chyba ładniej nawet twarz. Kształty też są do zrobienia, tak? To też są takie jakby już pokazane są simszy. Dobra, no wybierzemy sobie raz, dwa, to nie będę się e, jakoś tam zbytnio, nie wiem, jakby to powiedzieć, zastanawiać nad tym. E, jaką, jaką tu sobie wybrać fryzurkę. Dobra, powiedzmy niech będzie taka. E, akcesoria, aha, tu mogę sobie brać jeszcze nos, jakiś tam ten, dobra, to jest mało ważne. E, podgląd. A, możemy sobie zobaczyć, jak będziesz, będzie nasza postać wyglądała z danym ubraniem. Tu można nawet wchodzić w tym? Nie, no dobra, o, w skrzydełkach. Wow. Dobra. Utwór. Stwórzmy tą postać. Ja... Weź, uspokój się, kobieto, do garów.
Ta wojna nigdy się nie skończy. Nasi wrogowie nigdy nie spoczną. To jest twoja wojna, żołnierzu. A jej stawką jest przetrwanie twojej nacji.
Dobra.
Nie będę się zagłębiał w to, bo tutaj jest w sumie nie dla mnie. Okej. Okay. Um, tab jedynka. Co to się drze? Zamknij się. O, serwer dla początkujących. Przejdź. Przechodzę na serwer dla początkujących. <laughs> Nie, nie, nie. Um, wypad z pomysłami.
Co robisz się? Dlaczego tak się grzebiesz?
Akceptuj.
A więc ruszaj w drogę.
Dobra, no i to lecimy. E, mapka mam na M? Na M, tak, na M jest mapka. Tu masz naszą naszą misję. Robotnik. Dobra, i musimy teraz ich rozwalić. Gnij, suko. Gnij, suko. O ja, zajebiście. Na rozkaz kapitana. Dobra. Eee, dodatkowe wynagrodzenie. Wow. Na rozkaz kapitana, fajnie. Co to mamy? Nie wiem. A tak samo mogę dobrać misję. Aha, mir. Dobra. A teraz musimy iść, gdzie to było. Eee, a, tutaj do tych umiejętności, do tego gościa, tak? Um, handel ma, usu usuwacz kamieni many, handlarz bronią, handlarz zbrojami.
Czego potrzebujesz, Yang, Yang, Yang?
Potrzebuję tego.
Żegnaj, Yang, Yang.
E, powiem wam szczerze, że gra Aion jest e, wyśmienita. E, jest, jest po polsku, kurde, jest po polsku. E, no tu mamy sobie ten, jest po polsku cała. Ja za bardzo, jak już mówiłem, nie lubię takich gier właśnie, e, właśnie w takim formacie, że są pokazane jakby prawie, że normalni ludzie. E, wolę takie animacyjne jak Elsword albo właśnie nostale. Um, takich właśnie bardziej szukam, czy na przykład Dragon Nest, takie bardziej mi się podobają. Gry właśnie typu e, takie są też zajebiste i właśnie nie wiem dlaczego, ale ta gra mi się spodobała i e, bardziej niż jakieś tam inne z właśnie takich tytułów jak e, e, podobnych, nie pamiętam, Tera. Tera też mi się spodobała, ale nie tak chyba bardzo nawet jak, jak tutaj ta gra. Kurna, ona jest po polsku, dubbing to jest też po polsku, łazisz, ona tamta, nie, tamta nie była, Tera nie była po polsku. Tu chodzimy po polsku, wszystko jest, mamy nawet własny polski serwer, Barus, na którym sobie siedzimy i tutaj mamy um, piękne, zajebiste rzeczy. Ja wiem, słyszałem dużo o tej grze, jeszcze, jeszcze więcej. Mogę tam skoczyć? No nie gadajcie. Aha, ale ja nie umiem pływać. Ale skoczyć mogłem.
A. Czyli mogę w ciągu trzydziestu minut e, poczekać, a mogą mnie wskrzesić. Rozumiem, to fajnie. Czyli na przykład jak gdzieś tam umarłem na jakimś polu bitwy, to też mogę mnie wskrzesić. Cicho bądź. Co tak się drzesz? Pokaż mi ją. Gorąco. Kurna, ta gra jest dobra. No i fajnie mi podoba mi się to, że też jak są jakieś lokacje, to można po, po, łazić po każdej lokacji. Zauważcie, że możecie sobie tu wskoczyć na to. Jak dalibyście radę, to nawet na to byście mogli skoczyć. Ja nie wiem, czy nie, raczej nie dam rady. O, straciłem życie, super. No ale może jakbyście chcieli, nawet <laughs> dalibyście radę, to przy pomocy jakiegoś delikatnego bugu dalibyście radę tam skoczyć na luzie. Mm. Na to drzewo też. O, proszę, wskakujecie. Nie są aż takie wie-, nie, nie ma, nie ma takich bugów praktycznie, nie zauważyłem jeszcze jak na razie takich wielkich bugów, które, o, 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 coś tutaj widzę już, które powodują, że na przykład gdzieś tam się zacięliśmy. Fajne, podoba mi się naprawdę to. Gra jest też właśnie, chodzi o to, że ona jest M M O R P G i to jest, e, takie dla mnie trochę, trochę zadziwiające, no bo kurde! <laughs> Nie no, gra wymiata, są zajebiste lokacje. Wiem, że na pewno jest, to nie jest jedna z... jedna lokacja i, i chuj, następne lokacje to są do, do dupy. E, wiem, że ta, loka-, ta lokacja to jest jedna, po prostu to jest pigu-, to jest ta malutka pigułeczka tylko pokazana, co tutaj może być. Em, wiem, że chcę, będę chciał dalej grać w tą grę. Mm, tak mi się przynajmniej wydaje i chciałbym dalej w tą grę grać. E, i będę w nią grał na pewno. <laughs> Co ja pieprzę w ogóle. E, polecam wam tą grę naprawdę. E, wiem, że wy mi ją poleciliście. E, polecie, po, poli, po, po. Powiedzieliście mi, że ta gra jest fajna.
Zbyt duża odległość.
E, napisaliście mi, że jest super i tak dalej. No i proszę. I, <laughs> i się zgadzam z wami. Jakiś gość, tylko robotnik. O tak! Nie zrobiłam nic złego! A, a, a. Patrz, rżnij mnie młotem. Usiądę sobie. Chtrz, chtrz. O ja, ale groźnie. <laughs> Dobra, spadam stamtąd. Mm, o, tu może mnie tak przerżnie. Trz. Rżnij mnie, rżnij mnie, rżnij mnie. Czekaj, o, albo usiądziemy sobie. Moja noga! Moja noga! Moja noga! <laughs> O Boże. Nie, zajebista gra. Zagram ją jeszcze trochę, na pewno. Co ja pieprzę? Zagram w nią ileś tam razy jeszcze, kurna! Nie chce mi się wykonywać misji, taka gra jest fajna, że sobie po, po, po prostu samo skakanie dla mnie już jest fajne. <laughs> Jak idiota się zachowuje, naprawdę. <laughs> Zablokowałem się. A nie, nie zablokowałem. Chcę skoczyć tam do wody jeszcze raz. <laughs> Proszę. Błagam, chcę skoczyć. Może jest jakaś możliwość pływania, nie wiem właśnie. Jakby była, to by było spoko, co? Wskakujesz, albo jakaś tratwa? Hu, o, tratwa by się przydała. Tamta woda, w ogóle... W wodę to tak rzadko ktoś, rzadko jest tak, że do wody można skoczyć w grach, bo praktycznie zawsze jest tak, że jest zablokowana, jest jakby um, niemożliwa nawet do, tam, do wejścia. Jeb, jeb, jebnij go, jebnij go.
Przedmiot nie pasuje.
A, czy mogę coś zabrać? O, instrument. Ale mogę sprzedać. Dobra. E, dobra, e, nie ma sensu przedłużać tego wszystkiego. Bardzo wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do innych odcinków. Ta gra, którą właśnie zagrałem, aion, jest zajebista i dalej będę w nią grał po odcinku tak samo. Um, wymiata. Ja wam ją także polecam, zagrajcie sobie w nią. Um, co więcej mogę powiedzieć? Um, zapraszam do następnych odcinków i widzimy się <laughs> widzimy się w następnym odcinku z serii Freeplay i nostale i Elsword i wszystkich innych gier. E, Także do zobaczenia, trzymajcie się, mówił dla was freedamian, wasz przyjaciel, e, mąż, żona, dziecko, Harry Potter. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa, idę spać, bye!